Witam, Kika. Patrzę na ten twój kosmogram i przyglądam się. Faktycznie jesteś wodnikiem w takim, i takim wodnikiem, nie samotnikiem, ale lubiącym dom i rodzinę. I tutaj nie potrafisz się pogodzić z tym, dlaczego tak jest. Fakt faktem masz tego urana i też chyba trafiłaś do jakiegoś astrologa albo bardzo drążysz tą dziedzinę, bo chcesz sobie pomóc. Zgoda. Ale ten uran na ascendencie <clears throat> daje ci niesamowitą wolność i jednocześnie niekonwencjonalne podejście do historii twojej. Do historii bycia, czy jesteś, czy też nie. To już obojętne, w jaki sposób będziesz podchodzić do tego. Ale jedna zasada. Jesteś niekonwencjonalna. Mało tego, masz prawdopodobnie możliwość przewidywania. Przewidywania ba- takiego sekundowego. Wiesz, co za sekundę się stanie. Twoje przywiązanie do pracy jest bardzo dobre, dlatego że jak widziałeś swój kosmogram, to spójrz na samą górę. Tam z kolei jest, nazwijmy to, kosiarz, który właśnie cię trzyma w ryzach. I bardzo dobrze, że cię trzyma w ryzach. Z kolei on nie pozwala tobie na podskakiwanie i na wygłupianie się. Teraz tak, jeżeli chodzi o twoje predyspozycje co do pracy, ponieważ nie chcę się rozwodzić, bo no, co tu ukrywać, ale niektórzy są bardzo wścibscy. Tak się zastanawiam, co za cień tu przychodzi. <clears throat> To ruchy powietrza. Po prostu ruchy powietrza. I co do systemu pracy. Dla mnie, nie wiem, co jest z wykształcenia, bo jest mi tutaj ciężko, dlatego że wodniki lubią tradycję, a chciałbym, żebyś w rzeczywistości zajęła się piórem. Piórem i działaniem z wiadomo, wiadomościach, czyli nazwijmy to malarstwem na papierze, <laughs> czyli konkretnie pisarstwem, czy też dziennikarstwem, czy też działaniami tego typu. Brak ci tego. Brak ci tego. Jesteś wspaniałą dziewczyną. W tej chwili masz bardzo silny pęd do zamążpójścia i coraz bardziej cię to doskwiera. Ale ten fakt nie jest y, aż tak znaczny, jak ważniejsze jest to, żebyś otrzymała swoją satysfakcję. Teraz nie widzę kłopotów z mężczyznami. Nie widzę, ale jednak jesteś wodnikiem. Wodniki są samotnikami.
I nieładnie ci to powiem, mimo że to nie będzie zgodne z jakimikolwiek konwenansami, ale bardzo dużo znam takich kosmogramów kobiet, które po prostu wychowują samotnie dzieci. <coughs> Przepraszam. I to jest jedna z twoich wad, gdzie ty nie chcesz, ponieważ masz wpływ rodziny. Ale w gruncie rzeczy cały czas się zastanawiasz nad tymi faktami. Czy faktycznie jest to możliwe, czy też nie. W rzeczywistości, jeżeli chcesz być całkowicie wolny, całkowitym wodnikiem, nie proponuję ci tego, bo to jest bardzo poważna decyzja, ale jedna rzecz. Wcale bym się nie zdziwił, jakby tak zaistniało. Dlatego, że z wodnikami od czasu do czasu mam do czynienia. I tak bywa, tak bywa i to jest smutne. Ja kilka razy tutaj opowiadam o wodnikach i wodniki tak mają. A to, że nie możesz znaleźć partnera, no trudno. Nie chcę ci namawiać na jakikolwiek znak, ale jeżeli, to szukaj w swoim znaku. Najprędzej byś mogła tam, lub też lwa. Tylko czy wytrzymasz z tym lwem? To jest bardzo trudne. W dodatku w twoim jeszcze momencie spróbowałbym ze strzelcem. Tylko bardzo mądrym, na bardzo wysokim poziomie, przynajmniej intelektualnym, bo to jest najważniejszy poziom. Jeżeli będziesz miał jakiekolwiek pytania, może ci to już coś podpowiem, ale w tej chwili wcale nie masz złego czasu. Tylko czas płynie, a ty stoisz w miejscu. Czy zmieniać pracę? Nie wiem, co robisz. Możliwe, że robisz to, co powiedziałem. A jeżeli nie, to spróbuj po prostu. Spróbuj delikatnie, po cichu, jako wolontariusz, a potem pomału, pomału zacznij pisać. Pisz, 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 bo chyba to lubisz. I dziękuję ci bardzo za tak miłe słowa, a jednocześnie, jeżeli coś będzie się nie zgadzać, to napisz. <laughs> Dziękuję. Trzymaj się cieplutko i pozdrawiam cię. Pa, pa, pa.